Ziomki, nie uwierzycie, co nam się przytrafiło!
Właśnie nas goni Tung Tung Sahur!
Jeśli myślicie, że to niemożliwe, to przekonajcie się sami!
No i co mamy zrobić? On nadchodzi!
Spróbujmy schować się w domu.
Właśnie, zamknijmy wszystkie okna i drzwi i wtedy nie będzie mógł do nas wejść. Dobrze, tylko szybko! Tung Tung Sahur jest już blisko!
Szybko zamknijcie drzwi!
Uff, zdążyliśmy. Mam nadzieję, że da nam teraz spokój. O, mamo!
Kurczę, on chyba nie ma zamiaru się nigdzie wybierać.
Oho, wcześniej czy później po prostu wyważy te drzwi. I wtedy już po nas.
Dlatego musimy szybko pomyśleć, jak się go pozbyć. Poszukajmy informacji w internecie.
Świetny pomysł, tylko chodźmy do kuchni. Nie drażnijmy tego Tung Tung Sahura.
<laughs> No i co ty, kłodo z nogami? Myślałeś, że wpuścimy cię do domu? Mamo!
I co teraz? Tung Tung Sahur zaraz wyważy nam drzwi.
Przecież szukam. Mam. Pierwsza opcja. Przywiążcie do Tung Tung Sahura dużą ilość balonów wypełnionych helem i wyślijcie go w stratosferę.
Taka sobie opcja. Jest może coś jeszcze?
Tak. Spróbujcie mu dać banany.
Banany? Dlaczego? Przecież to nie szympansini bananini.
No, piszą tu, że dzięki temu stanie się milszy i pójdzie do innych. To wprawdzie tylko teoria i nikt tego nie sprawdził.
Nikt nie sprawdził i my nie będziemy. Amelia, są jakieś normalne opcje?
Chwilka. O, jest coś jeszcze. Pisze cyfrowy szaman. Jeśli prześladuje was Tung Tung Sahur, zapomnijcie o tych wszystkich głupich radach. O balonach i bananach. Mamy do czynienia z cyfrowym memem, który czerpie siłę z uwagi. Aby temu zapobiec, trzeba przekierować jego energię i uwięzić ją w istocie jakiegoś przedmiotu. I najlepszym sposobem na to jest laleczka voodoo.
Mamy zrobić laleczkę voodoo Tung Tung Sahura? Ziomki, słyszeliście o czymś takim? Bo ja nie. Cóż, niezły pomysł.
Mi też się podoba.
Co wy, serio? To kompletna bzdura. Ten cyfrowy szaman jest na pewno jakimś szaleńcem. <laughs> A wiecie, może ten pomysł wcale nie jest taki zły. Voodoo, niech będzie.
Okej, przynieś plastelinę.
Plastelinę? Tung Tung Sahur jest zrobiony z drewna.
A gdzie znajdziemy drewno w domu? Ulepimy to z plasteliny.
No dobra, biegnę.
Oj, ziomki, teraz to mamy problem.